Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem zajęć będą wykresy funkcji y równa się k razy f od x i y równa się f w nawiasie k razy x, gdzie k jest różne od zera. Mamy tutaj zjawisko powinowactwa, które jest dokładniej może omówione na tych dwóch poprzednich filmach. I przypomnijmy sobie, jeżeli mamy punkt A i mamy powinowactwo o osi O X i skali k, otrzymujemy punkty o takich współrzędnych. Jeżeli mamy zaś funkcję i wykonamy powinowactwo o osi O X o skali k, otrzymamy taką funkcję. Tutaj mamy podobnie, jeżeli mamy powinowactwo względem osi O Y i takiej skali, otrzymamy taki punkt. A jeżeli chodzi o funkcję, to z takiej funkcji otrzymamy taką funkcję. I zrobimy sobie jedno rozbudowane zadanie. Na podstawie wykresu funkcji f od x, tu jest ten wykres, naszkicuj wykresy funkcji g od x, taki wzór, i tutaj taki, takie coś naszkicujmy. Podaj wzór funkcji g, dziedzinę i zbiór wartości funkcji g. Od czego zaczynamy? Zaczniemy sobie od narysowania takiej bazowej, podstawowej funkcji, czyli pierwiastek z x. Czyli w pierwszym kroku wymyślamy sobie funkcję taką podstawową, pierwiastek z x, i robimy do niej tabelkę. Oczywiście pamiętamy, że x, które możemy tutaj wstawiać, muszą być nieujemne, czyli możemy wstawić na przykład zero, pierwiastek z zera to zero, możemy wstawić jedynkę, pierwiastek z jednego to jeden, czwórkę się będzie dobrze pierwiastkowało, czyli to będzie w tym przypadku dwa, no i dziewiątkę będzie się dobrze pierwiastkowało, to w tym przypadku będzie trzy. No i teraz ustalamy sobie tutaj linię podziału, czyli jedna kratka to będzie jeden i zaznaczamy. Dla zera mamy zero, dla jedynki mamy jeden, dla czwórki mamy dwa i dla dziewiątki mamy trzy. Czyli nasza funkcja będzie wyglądała mniej więcej tak. No i teraz zobaczmy, mamy tutaj funkcję pierwiastek z x plus cztery, czyli będziemy musieli ją przesunąć. Bazując na poprzednich filmach, wiemy, że wektor przesunięcia, żeby otrzymać taką funkcję, będzie wynosił minus cztery i zero. Czyli potem otrzymamy funkcję właśnie na bazie tego pierwiastek z x minus minus cztery, czyli to jest pierwiastek z x plus cztery. Jeżeli ktoś nie wie, skąd się bierze przesunięcie, zapraszam do mojego filmu Przesunięcie o wektor. I tam te wszystkie zależności są pokazane. Czyli wszystko będziemy przesuwać o cztery kratki w lewo. Czyli bierzemy ten punkt, pójdzie w tą stronę, ten punkt pójdzie w tą stronę, ten punkt pójdzie w tą stronę i ten punkt pójdzie w tą stronę. Czyli wszystko zostało przesunięte o cztery kratki w lewo.
No i teraz będziemy chcieli naszkicować wykres funkcji g od x równający się dwa f od x. I teraz oczywiście możemy sobie zrobić do tego tabelkę pomocniczą, to znaczy wykonać coś takiego, żeby odczytać sobie punkty, które mamy dane. Czyli zobaczmy, jakie punkty mamy w tej tabeli. Na pewno dla minus czwórki mamy zero, na pewno dla minus trójki mamy jeden, na pewno dla zera mamy dwa. I tutaj widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dla piątki mamy trzy. I teraz będziemy chcieli stworzyć tabelę, yy, będziemy chcieli stworzyć wzór g od x, który tutaj jest dwa razy f od x. Czyli zobaczcie, y dwukrotnie się zwiększy. Czyli jeżeli będziemy chcieli coś takiego tutaj zbudować, no to zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Weźmy sobie inny kolor. Weźmy sobie kolor zielony i kolorem zielonym będziemy sobie tworzyć taką tabelę. Możemy ją stworzyć no, w tym miejscu chociażby u góry. Czyli będziemy wszystko, będziemy o tą część mnożyć razy dwa. Razy dwa. Tutaj może o tak napiszmy mnożenie razy dwa. I piszemy sobie tak. Tutaj będziemy mieli oczywiście x. O, a tutaj będziemy mieli funkcję dwa od fx. Czyli to będzie ta nasza funkcja. I teraz zobaczcie, jak ona się zachowa. Dla minus czwórki będziemy mieli zero razy dwa, czyli zero. Dla minus trójki będziemy mieli jeden razy dwa, czyli dwa. Dla zera będziemy mieli dwa razy dwa, czyli cztery. No i dla piątki będziemy mieli trzy razy dwa, czyli sześć. Czyli tak tutaj wygląda ta sytuacja. No i spróbujmy to narysować. Dla minus czwórki mamy zero, czyli się tutaj pokrywa. Dla minus trójki będziemy mieli dwa. Dla zera będziemy mieli cztery. I dla piątki będziemy mieli sześć, czyli dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj będziemy mieli sześć. Czyli nasza funkcja wygląda mniej więcej tak. No i teraz musimy podać wzór tej funkcji, czyli piszemy sobie g od x to się równa i po prostu przed wszystkim stawiamy dwójkę, czyli mamy dwa pierwiastek z x plus cztery. Teraz dziedzina tej funkcji. Dziedziną tej funkcji są x należące od zera, od minus czwórki, przepraszam, do plus nieskończoności.
No i zbiór wartości. No, zbiór wartości tutaj będzie od zera też do plus nieskończoności, czyli zbiór wartości będzie od zera do plus nieskończoności. O, w taki tutaj sposób postępujemy. No to teraz rozpracujemy sobie drugą funkcję. Weźmiemy ją sobie na czerwono. Tutaj jeszcze zbiór wartości g dopiszmy, żeby było. I teraz zobaczcie, co możemy tutaj zrobić w tym przypadku. Będziemy sobie robić tabelkę tutaj, w tym, w tym obszarze. Zobaczcie, jeden przez k, znaczy przepraszam, k równa się minus jedna druga, bo to się wzajemnie z sobą pokrywa, czyli zaczynamy k równa się minus jedna druga. I teraz zobaczcie, ile będzie wynosiła nasza skala, którą będziemy chcieli przeskalować punkty. No jeden przez k, czyli piszemy jeden przez k równa się jeden podzielić na minus jedna druga. Czyli to jest jeden podzielić na minus jedna druga, czyli to jest jeden razy minus dwa, czyli minus dwa. Czyli zobaczcie, będziemy chcieli każdy, każdy x pomnożyć przez minus dwójkę. Czyli zobaczcie, gdybym tutaj dał sobie, można powiedzieć, strzałkę, o, w taki sposób, to tutaj nasze x-y, które mamy o stąd, będą mnożone przez minus dwa. Czyli spróbujmy sobie ułożyć taką tabelę. O, tutaj może napiszmy. I tutaj będą x-y, a tutaj będzie funkcja f od minus jednej drugiej x. F od minus jednej drugiej x. No i teraz mnożymy. Minus dwa razy minus dwa, mi, przepraszam, minus cztery razy minus dwa to będzie osiem i wartość będzie zero. Minus trzy razy minus dwa to będzie sześć i wartość będzie jeden. zero razy minus dwa to będzie zero i dwa tutaj. pięć razy minus dwa to będzie minus dziesięć. No i tutaj będzie wartość trzy. No i teraz próbujemy to narysować, czyli dla ósemki będzie zero. No to ósemka będzie w tym miejscu. Yy, przepraszam, tutaj. Tu będzie, bo tu jest dziesięć, dziewięć, osiem. Yy, szóstka to będzie w tym miejscu. Dla zera będzie dwójka. O. I dla minus dziesiątki będzie trójka. Dla minus dziesiątki będzie trójka. Czyli nasza funkcja będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. Będzie rozciągnięta tutaj bardzo mocno. O.
I będzie sobie tam dalej leciała w nieskończoność. No i teraz utwórzmy sobie funkcję, zobaczmy, jak to wygląda. Czyli g od x równa się, po prostu za x wstawiamy minus jedną drugą x. Czyli piszemy sobie tutaj pierwiastek z minus jednej drugiej x plus cztery. Dziedzina funkcji. Dziedziną funkcji g są x należące od minus nieskończoności aż do tej liczby, czyli aż do ósemki. Od minus nieskończoności do domkniętej ósemki. No a zbiór wartości jest od zera do plus nieskończoności. Zbiór wartości funkcji g to są y od zera do plus nieskończoności. I teraz, moi drodzy, chciałbym, żebyście spróbowali zrobić sobie zadanie sto dwadzieścia osiem, przykłady A i B, sto dwadzieścia dziewięć. Popatrzyli tam, jak to wygląda. I dla chętnych zadanie jeden sto trzydzieści. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę. Życzę Wam powodzenia i trzymajcie się ciepło.